Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clash of Clans. Dawno nie było odcinka z Clan Capital, no więc postanowiłem, że nagram taki odcinek i też troszeczkę odświeżę, e, jeżeli chodzi o strategię właśnie z Clan Capital, bo z tego co dobrze kojarzę, powstał jak na razie jeden odcinek, mm, a też mówiłem chyba nawet w poprzednim, że właśnie troszeczkę później, co się okazało jednak troszkę dłuższą przerwą, nagram też dodatkowe materiały z tego, właśnie czym polecam atakować na już tych powiedzmy wyższych poziomach Clan Capitalu. Link do poprzedniego materiału oczywiście przypnę w karcie w prawym górnym rogu i też dorzucę do opisu, żebyście sobie mogli zobaczyć, czym tam atakuję na tych niższych początkowych poziomach. Natomiast tutaj pokażę Wam już stricte strategię, której używam na poziomach Clan Capital dziewiątym i dziesiątym. Dlaczego akurat takich? No bo od Clan Capital level dziewiąty jest dostępna ta jednostka, której używam. Pewnie się domyślacie, o jaką chodzi. A mianowicie chodzi o superminery. Tak się ona prezentuje. Ta konkretnie wersja jest przeznaczona już dla Clan Capital level dziesiąty, gdzie już jest wszystko jakby maksymalnie odblokowane i tak dalej. Natomiast na dziewiątce ona nieznacznie się różni, bo po prostu tutaj zależność jest stosunkowo prosta. Mianowicie, jeżeli nie możemy zapchać armii kampów do pełna superminerami, to po prostu dobijamy sobie albo super barbarzyńcami, albo battle ramami. To jest do wyboru, do koloru, w zależności co tam sobie bardziej preferujemy. A jeżeli chodzi o czary, no to ja zawsze staram się mieć Frost Spella. Na poziomie już dziewiątym powinniśmy go mieć, tak dostępnego, odblokowanego, więc to nie jest problem. Dopycham sobie zazwyczaj Lightning Spellem, tak, jeżeli mamy wystarczająco miejsca. Jeżeli nie, no to same Frost Spelle wystarczą. W każdym razie powinien być co najmniej jeden, najlepiej dwa. Teraz tak, jak się prezentuje ta strategia, no to bardzo prosto, specjalnie nawet nie oddawałem ataków, żeby można to było pokazać. Jest to strategia, która jest właśnie prosta, w zasadzie taka bezmózga, nie wymaga jakiejś wielkiej koncentracji. Można zrobić przyzwoitą naprawdę ilość punktów tego Capital Golda sobie nabić. Także myślę, że po prostu to pokażę chyba najłatwiej jak się da. Większość tych dystryktów można palić spokojnie w dwóch atakach. Czasami wiadomo, zdarzy się, że trzeba będzie użyć trzeciego, natomiast no ja jakby się tym kompletnie nie przejmuję, bo i tak wiem, że jest to na tyle silna strategia, że i tak zarobię swoje raid medale, i tak je zarobię, więc po prostu ja na wynik nie patrzę, no a jeżeli ktoś patrzy, no to faktycznie może się bardziej po prostu skupić podczas samego ataku. Mianowicie jak to wygląda stricte w samym ataku, najważniejsze jest w zasadzie pozycjonowanie czarów, po prostu ich mądre użycie, bo same minery, jeżeli o to chodzi, to ja je po prostu wyrzucam w jednej zbitej grupie.
Tak, dzięki temu one szybko i skutecznie szybko eliminują budynki, natomiast Frost Spella zazwyczaj staram się używać tak, żeby blokować możliwie jak najwięcej budynków defensywnych i to dodatkowo tych y, mocnych, tak, tych, które mogą uprzykrzać życie y, tym superminerom. Y, Pozostałe czary, w tym wypadku Lightning, no wykorzystuję w zasadzie tam, gdzie mi się zachce. On jest taki, można powiedzieć, lotny, tak? Ja najczęściej wykorzystuję po prostu na zbicie czy lekkie y, obicie jakiegoś mocnego budynku defensywnego, w tym przypadku y, Inferno, tak? I, no i w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o to, jak ta strategia powinna przebiegać. No, sami zresztą widzicie, tu naprawdę nie ma nic skomplikowanego. Jest to przynajmniej plus właśnie dla tych, którzy nie chcą zbytnio poświęcać czasu na Clan Capital, chcą po prostu zrobić swoje i iść dalej, w cudzysłowie, tak? Dlatego no, ja z tego korzystam, to polecam, bo to też sprawdziłem u siebie i to już wielokrotnie na różnych kontach, w różnych klanach, więc zawsze mi się to sprawdzało, nie miałem z, przez to jakichkolwiek, nie wiem, problemów czy trudności ze zrobieniem czy to dobrego wyniku, jeżeli chodzi o zarobek Capital Golda, czy to jeżeli chodzi o zarobek po prostu większej ilości raid medali. Także tutaj nie będę się w sumie rozwodził super nad tym sposobem, no bo w zasadzie wszystko, co można było powiedzieć już o tej strategii, to powiedziałem. Zresztą ona i tak krążyła po internecie, więc ci, którzy są bardziej obyci z, z językiem angielskim, czy po prostu z zagranicznym YouTube'em, jeżeli chodzi o Clasha, to pewnie już ten sposób znają, tak mam tutaj na myśli bardziej doświadczonych graczy. Natomiast ci początkujący, którzy albo nie ogarniają angielskiego lub też nie do końca gry i się posiłkują moimi poradnikami, no to tutaj mogą sobie śmiało to po prostu podejrzeć. Zresztą większość akurat tutaj klanowiczy, tak przynajmniej podejrzewam, stosuje tą metodę, co zresztą tutaj myślę, że w większości widać i taki wynik około trzydziestu tysięcy czy powyżej dwudziestu pięciu jest naprawdę na wyciągnięcie ręki bez większego mm, problemu. Dla przykładu, no nie wiem, weźmy sobie tutaj skeleton jeszcze, park zaatakujmy, jak już wylosowało i też zobaczycie, że to naprawdę nie jest jakieś takie mega ciężkie. Zablokujmy sobie, dajmy na to tutaj. Bo ja zawsze blokuję tego Minion Hive'a, bo on jest taki upierdliwy, można powiedzieć, tak? Więc żeby mi tu zbytnio nie przeszkadzał. I dajmy na to sobie jeszcze zablokujmy. A tutaj niech będzie Rocket Artillery na przyszłość. Dodatkowo postaram się tu jeszcze lekko pokiereszować ten multikanon.
No i w sumie możemy poczekać za wynikiem. Możemy jeszcze skorzystać z opcji szybkiego ataku, czyli tutaj szybko po prostu wyjść i wejść. Z tego co kojarzę, to ten sposób jeszcze powinien działać. Zaraz zresztą zobaczymy. Tak, jak najbardziej działa. Widzicie, czterdzieści procent już zrobione w pierwszym ataku. Z reguły ten pierwszy atak jest zawsze tak w okolicach trzydziestu, czterdziestu, czasami nawet i dwudziestu procent się zdarzy. Ale z reguły już ten drugi atak bardzo jakby przyspiesza i dobija to, co zostaje. Najważniejsze to jest właśnie mądrze tutaj sobie to wszystko sfrizować, czyli do przykładu tutaj i tutaj mm, jeszcze możemy sobie ubić, no, na przykład tą Teslę. No i tu już się żegnamy oczywiście z grą i wchodzimy. Można to wykorzystywać, bo się komuś po prostu nie, nie spieszy, bo chce później sobie wykorzystać czar, to jak najbardziej może. No i mamy osiemdziesiąt dwa procent, więc siłą rzeczy będę musiał zużyć ten dodatkowy atak. Ale tak jak mówię, ja osobiście kompletnie się tym nie przejmuję i, i też zalecam w sumie takie podejście. Najlepsze jest chyba takie właśnie podejście. Może nie stricte olewatorskie, ale po prostu takie na totalnym luzaku, tak? Bez, bez większej spiny. Ważne, żeby po prostu zrobić swoje ataki, oddać je, bo to jest tak naprawdę kluczowe, żeby właśnie swoje zarobić i wtedy ilościowo każdy będzie zadowolony właśnie, jeżeli chodzi o ten czysty zarobek, tak? No i ostatni atak przede mną, więc sobie tutaj możemy sfrizować. Hmm, co by tu sobie sfrizować? Tego Minion Hive'a by się przydało, ale na pewno sobie tak chwycimy tutaj. Ładnie. Tu na początku bym jeszcze aż tak nie musiał, ale tu już bym sobie chwycił. No i wyrzucimy tutaj sobie te moje minery i tak mi został jeden atak, więc w jednym ataku na pewno tego nie spalę, ale też chcę to wam pokazać jakby na żywo, bez cięć, żeby nie było, że, mm, że to też jest jakoś tak super tylko pokazywane na filmie, nie? dwadzieścia sześć procent zrobione. Teraz tak, jeżeli chodzi o całościowy wynik, gdzie my tu jesteśmy? dwadzieścia dwa sto. Chociażby dlatego, że Capital Peak musiałem dobijać, a to jest chyba w sumie najgorsze, przynajmniej tam najwięcej ataków schodzi, jeżeli chodzi o ubijanie. Tam na szczęście miałem już naruszone, więc musiałem wykorzystać bodajże dwa ataki na to. No ale wyszło jak wyszło. Zresztą mówię, ja się tym nie przejmuję. Jeszcze tylko raz dla przypomnienia, bo zdążę zapomnieć. dwadzieścia dwa tysiące, jestem w zupełności zadowolony. Przy takim rozwinięciu Capital Halla na levelu dziesiątym, gdzie co prawda tu jest jeszcze trochę do zrobienia, śmiało mi się w okolicach półtora tysiąca, nawet tysiąc sześćset raid medali już można zgarnąć. Także naprawdę nie jest to jakieś mega ciężkie i no sami widzicie, nic tylko korzystać, tak? Także tyle ode mnie, jeżeli chodzi o ten odcineczek.
Myślę, że dzięki temu już będziecie wiedzieć po prostu, z czego korzystać szybko, nie tracąc nie wiadomo jak dużo czasu, ani nie wiem, nie zastanawiając się jakoś, czy nie rozwodząc nad tym, jak y, jakoś skutecznie bić. Jeżeli komuś nie zależy na wyniku, chce po prostu zrobić swoje, zarobić raid metale, proszę bardzo, najszybsza chyba i najlepsza metoda, która obiega już cały świat od uhuhu, jeszcze dłużej, więc po prostu ją przedstawiam i ją polecam. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, jeżeli materiał się podobał, oczywiście łapeczka w górę, subik mile widziany. No i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale, tudzież streamach, gdzie oczywiście zapraszam, tak samo jak i zapraszam do dołączenia na mój serwer Discord. Jeszcze raz dzięki wielkie, trzymajcie się, miłego dzionka i na razie.